I co? Macie nie tego gościa.
Nazwisko!
Czyje? Grzegorczyk.
A ja mam w papierach, że ty jesteś węgorz. Co wy tam robicie?
No, nie molimy!
Z kim?
Trzech nas jest, czasami czterech.
Gdzie? Gdzie macie bazę?
Między Radomiem a Warszawą, prawa strona Wisły.
Grzegorczyk, ty się teraz zastanów. Co teraz będzie?
Tak jak miało być. Pojeździmy Monster Truckiem. Trochę polatamy. Jedziemy do Arkadii. Tam pojeździmy na rowerach, tyle.
A co to jest?
Rowerek. Porwaliśmy go z kapturem 2 lata temu dla okupu i tak został.
Ale po co to wszystko?
Chcemy, żeby ostry kebab nie piekł 2 razy. Żeby światło zielone paliło się zawsze.
Dla wszystkich.
Żeby po świecie chodziły same piękne kobiety.
Żeby te kobiety sprzątały po swoich psach.
A te psy, żeby sprzątały po nich.
Żeby wszyscy się kochali.
Publicznie.
Siema, jest 1:30, jest strasznie ciemno.
1:30. Strasznie zimno i do domu daleko. Wita Was Piotrek, Dominik, Mateusz.
I Łukasz.
Gdzieś tam. No, śmigałem właśnie do Arkadii. Mamy jakieś 2 godziny do rozpoczęcia imprezy. No to co?
Widzimy się niedługo. A tymczasem...
Idziemy siku. <laughs> Dokładnie, porem lasem.
Dzisiejszy dzień zaczęliśmy w prawdziwie amerykańskim stylu, czyli od śniadania w...
Restauracji McDonald's.
Tak jest, czyli prawdziwy fast food. Nie marnując czasu, bo chłopaki w Arkadii jeszcze rozkładają tor, zabieramy was do Konstancina Jeziornej, dokładnie do miejscowości.
Gesy, gdzie czeka na nas.
Tak jest. Monstertruck!
A jeśli nie wiecie, co to jest Monstertruck, to in Poland byłby to maluch z kołami od stara.
That's right. Zaczynamy.
Okej.
For my family, for my friends, for those that we lost, I say, this is the message, this is for you. Never forget the Lower East Side Crew. I remember all the times we spent and all that we went through. Down on Avenue A, the year was 1982. Hardcore! New York City, New York! That's how we lived it. We always stuck together. We always had something to prove. We gave birth to a movement. This is to the old school avenue. Hardcore! New York City, New York.
Cześć, z tej strony Coachu. Zgodnie z zapowiedzią postanowiliśmy dzisiaj przejechać się tą maszyną, która stoi za mną, Monstertruck. Ze mną jest Arek, dzięki któremu mieliśmy okazję dzisiaj poznać smak tej adrenaliny, jak to wygląda. Zgodnie z zapowiedzią potrzebowaliśmy emocji, stąd te emocje zostały dostarczone. Skąd takie samochody biorą się w Polsce?
Takie samochody biorą się z własnej konstrukcji, tak naprawdę. Ciężko jest kupić taki pojazd gotowy. Trzeba go tak naprawdę stworzyć sobie samemu. I tak też jest wykonany nasz pojazd. Tak naprawdę od projektu aż po wykonanie jest to nasza totalnie autorska konstrukcja. Oczywiście niektóre elementy są sprowadzane z zagranicy, jak na przykład chociażby buda nadwozie tego Monster Trucka. Natomiast wszystko inne jest to autorska tutaj nasza lokalna konstrukcja.
Okej, jest to wasza konstrukcja autorska, ale jak jest z użytkowaniem dróg publicznych? Da się tym wyjechać na ulicę?
Da się. Akurat naszym pojazdem można poruszać się legalnie po ulicach. Jest on prawnie zarejestrowanym pojazdem, wolnobieżnym. Oczywiście należy się nim poruszać z prędkością wolną, jak to z takimi pojazdami bywa. Natomiast jest to bardzo fajne narzędzie marketingowe. Można nas spotkać na imprezach tak naprawdę największych, dużych, mniejszych. Jeździmy na imprezy tak naprawdę każde.
Miałem okazję już przekonać się tutaj na własnej skórze, że jest to wóz mocny, ale nie jest to wóz ekonomiczny dla czteroosobowej rodziny. Ile on pali?
No, jest to również tajemnicą, ale mogę powiedzieć, że około 100 na 100 litrów. Nie jest to najbardziej ekonomiczny pojazd faktycznie.
Jak wygląda sama przejażdżka? Mamy do dyspozycji kierowcę, czy możemy sami poprowadzić taki pojazd?
Zawsze jeździmy oczywiście w opiece instruktorskiej, zawsze z nami jest kierowca w pojeździe, natomiast przejażdżka polega na tym, że prowadzimy ten pojazd samemu. To jest największy tak naprawdę fan z całej zabawy. Teoretycznie wymagamy prawa jazdy, jakaś podstawowa wiedza jednak o prowadzeniu samochodów, taka chociażby jak to gdzie się znajduje sprzęgło, a gdzie pedał gazu jest potrzebna. Natomiast jako że jeździmy po terenie prywatnym, mamy tutaj duże możliwości, żeby również dopuścić do jazdy osobę, która nie ma prawa jazdy, natomiast jej już umiejętności, że tak powiem, kierownicze podlegają ocenie naszego instruktora. Z reguły wszystko wychodzi fajnie i pozytywnie.
No, przekonaliśmy się o tym, że jest to bardzo popularna rozrywka, jest tu dużo osób. Ile trwa taki przejazd tutaj na miejscu? Bo wiemy, że tutaj macie tor. A jeszcze dodatkowe pytanie, czy realizujecie również wyjazdy poza waszym?
Dla klientów indywidualnych nie przewidujemy takiej możliwości, żeby pojeździć gdzieś poza naszym torem. Bawimy się na naszym terenie, zapewniając tutaj bezpieczeństwo i pełną opiekę. Podstawowy czas przejażdżki to 15 minut. Tyle dajemy w podstawie. Oczywiście można to rozszerzyć o możliwość jazdy półgodzinnej. Wtedy można troszkę więcej poszaleć na naszym torze, jak ktoś jest fanem motoryzacji. Taki prezent można również realizować w dwie osoby, co jest bardzo fajną Bardzo fajną możliwością. Można wziąć partnerkę, partnera w formie pasażera. Również podczas przejazdu można się wtedy zamienić za kierownicą.
Ja ze swojej strony chciałem bardzo polecić ten przejazd. Jest naprawdę super sprawa, dostarcza mnóstwo emocji, adrenaliny. Trzeba mieć mocne nogi, mocne ręce i mocną głowę, nie zamykać oczu, także jechać cały czas przed siebie. Alku, powiedz, gdzie można Was znaleźć?
Gdzie można nas znaleźć? Można nas znaleźć między innymi na portalu prezentowym Prezent Marzeń. Można się do nas zwrócić bezpośrednio. Jesteśmy tak naprawdę do dyspozycji. Wystarczy wpisać Monstertruck Prezent w Google i dalej po prostu już przejmujemy my rolę i działanie, żeby doprowadzić tutaj klienta do nas na tor i zrealizować fantastyczne przeżycie.
Dzięki za rozmowę. Ja polecam tę rozrywkę.
Dzięki.
Super.
Esky boy. I'm back where I wanna be. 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 Might think I'm mad, but I'm saying no. Personality colorful like a rainbow. Girls checking me out cause I'm a hot boy. So they wanna see me at stage show. Can't believe I'm here in the mainstream. It's not a daydream. I run the A-team. A-listed, they missed it. Yeah, I get playlisted. I'm in the city like double yellow lines. If you care fine late, they be doubling the fine. I'm getting money, but I'm doubling the mind. When I weren't getting it, I would double up on the crime. But now it's all good, I'm on the path with it. Do a song, have a joke, have a laugh with it. I ain't out here saying what it's gonna be. No way, cause I'm back where I wanna be. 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 I'm back where I wanna be.
Najgorsze jest walczyć z wiatrem. W tej chwili nie czuję rąk. Przez to wszystko wywiało mi kupę głupich pomysłów z głowy, a szkoda. Jest zajebiście. I jak to się zwykło mawiać, miotało mną jak szatan. To jest lepsze niż tydzień na siłowni i tylko bicki. Tylko. No dobra, jak na pierwszy raz, jak sobie poradziłem?
Rewelacyjnie, naprawdę świetnie, jesteśmy pod wrażeniem.
Jeszcze tak naprawdę na świeżo. Bardzo dobrze, że jest ta siatka. Bym wyleciał ile?
No, można wylecieć drugie tyle, co jest tuba tak naprawdę, czyli jakieś 4 metry nad tubę.
<laughs> Także można, ale nie polecamy początkującym.
Można?
Dla początkujących zakładamy siatkę i bawimy się w pełni bezpiecznie, symulujemy tutaj warunki swobodnego spadku, a tak naprawdę no to uczymy ludzi latać. No bo jednak trochę inne uczucie, kiedy spadamy, a inne trochę, kiedy się unosimy. Tutaj mieliśmy
I tak, i szczególnie ten moment, kiedy trzeba walczyć z czymś nowym.
z czymś nowym, dokładnie.
Wielkie dzięki.
<laughs> To my dziękujemy, super przeżycie.
Aerotunel, super sprawa. Kiedy oddawaliśmy się terenowej jeździe Monster Truckiem,
Panowie odpalili wielką, wielką maszynę, w zasadzie silnik lotniczy, aerotunel, w której można było sobie po prostu polatać.
aerotunel. Skorzystaliśmy z tego, żeby razem z wami przeżyć naprawdę fajne emocje.
W związku z tym Mateusz dzisiaj będzie jadł obiad nogami, ponieważ nie czuje rąk.
Ręki nie mogę podnieść. No. Nie, naprawdę, potrzebna jest niezła krzepa, żeby sobie móc pozwolić na balansowanie w tym, no, bądź co bądź małym tunelu.
Także polecamy chłopaków, bo tego w domu nie zrobicie po bigosie.
But you know you got that Gucci. Make me feel all mushy when you touching on my tushy. Salt and pepper wanna push it. Make me wanna shoop shoop backseat of the coupe. I'ma show you what I do do when I'm singing in the booth. Take my top off like a roof roof. Damn, you be the man.
Też zgodnie z obietnicą mamy dzisiaj rozstrzygnięcie naszego konkursu.
Nie spodziewaliśmy się tak wielu dobrych odpowiedzi, za co wam naprawdę dziękujemy.
Żeby nie przeciągać i nie ściemniać, przechodzimy do dzieła. Losujemy 5 nagród.
Uwaga. Pierwsze. Artur Flajmuszyński. Jedziemy, jedziemy. Marcin Kawka. Jedziemy dalej. Aneta Wiśniewska. Jeszcze dwie osoby. Paulina Szczygielska. I Tomasz Szymański.
Ale to nie wszystko. Wszystkie te osoby, które podeślą nam swoje zdjęcie zrobione w tych oto koszulkach z oznaczeniem Niemul, otrzymują skok na bungee w trakcie festiwalu Kazimiernikejszyn.
So here alive! In the belly of a shark! So fucking go, so fucking down! So here alive! In the belly of a shark! And how the fuck did I get this far? Now all I have to do is swim up To you, convince you to climb into. And I can smell your blood.
Impreza jest międzynarodowa, słuchaj, wiesz. Są zawodnicy z Łotwy, z Ukrainy, Czesi, nawet był ktoś z UK, mistrz świata, także generalnie europejska obsada. No i super, wiesz, no jakby jak takie zawody ściągają takich ludzi, to bardzo dobrze, no bo tu poprzeczka wysoko zawieszona, że to.
Udało wam się zrobić mega fantastyczną imprezę. Jak odczucia? Co się działo między zawodnikami?
No wiesz, to było trochę rywalizacji, wiadomo, jak to każde zawody sportowe, ale generalnie panuje dużo przyjaźni, wiesz, ci kolesie razem jeżdżą na torach, przyjeżdżają do siebie, więc to jest taka familiarna atmosfera, tam nie ma jakiejś niezdrowej rywalizacji, żeby ktoś komuś, wiesz, powietrze spuścił z dętki, czy przeciął oponę. No raczej sobie pomagają, pożyczają pompkę i tak dalej, także wiesz.
Ale właśnie, chłopakom na trasie zdarzały się wypadki, wpadki, pękały dętki.
Tak, trasa dzisiaj była ciężka, wymagająca, tak oceniam statystyki na 50-50, że 50 przejazdów było kończonych, a 50 przejazdów było dochodzących, z rowerem, że tak powiem, więc no taka charakterystyka, to te schody chyba podobno wykańczały, wiesz, metalowe.
Tak jest. Zawodnicy, którzy zajęli pierwsze miejsce. Zasłużone?
Oczywiście, no tutaj zwłaszcza jeśli chodzi o te klipy, o triki, które się sypały na tej skoczni, czyli wiesz, front flipy i tego typu rzeczy, no to genialna sprawa, także jak najbardziej werdykt słuszny.
Super. Gratuluję. Super imprezę. Dzięki.
Dzięki.
Kończymy prawie 24-godzinny maraton filmowy, który zrealizowaliśmy specjalnie dla was.
Wyruszyliśmy dokładnie 24 godziny temu z Puław po to, by pojeździć na Monster Trucku, po to, żeby polatać w przestworzach i tutaj pojeździć z chłopakami.
Było fantastycznie. No, triki, które chłopakom udało się kleić tutaj na rampie, na razie nie widzicie, ale widzieliście to wszystko w materiale wcześniej. No, były mega fantastyczne.
Chłopie, po 24 godzinach coś mocniejszego powinien już pojeździć. Kończymy.
Było zajebiście, na razie.